Wszystko, proszę Państwa, jak Państwo doskonale widzą, zmierza do pewnego wyjaśnienia. I to wyjaśnienie <laughs> oczywiście my z redaktorem Janeckim dla Państwa mamy, bo któż miałby mieć to wyjaśnienie, jak nie my. Chodzi po prostu o 5G. Proszę się teraz trzymać foteli, bo materiał jest niebezpieczny i nie chcemy, żeby Państwa też poraziło coś.
Na wstępie chciałbym zwrócić Państwa uwagę na zamaskowanych panów stojących z tyłu. Być może jest to kwestia tak zwanego koronawirusa. Mówię to specjalnie tutaj do wszystkich kamer, abyśmy wszyscy my i wszyscy mieszkańcy mieli tego świadomość, w jakiej atmosferze pracujemy. No dalej chciałem pokazać, w jaki sposób wygląda dyskusja ze społeczeństwem.
No nieładnie tu pachnie. Nie wiemy, czy to jest kwestia jakiegoś dowcipu, czy po prostu nawet tutaj się niesie ten smród. Normalnie byśmy się zwrócili do prawa do życia, tylko że jest z tym pewien problem. Mateusz, co się stało?
Tak, wczoraj o godzinie 23 nasze wszystkie posty zostały wycenzurowane na Facebooku. Dostaliśmy najpierw tak zwanego shadow bana.
Może chcesz coś powiedzieć komuś? To powiedz coś, cwaniaczku. Zesrałeś się, że taką minę robisz?
Do początku września w zasadzie nie wiedziałem nic o 5G. Zobaczyłem pewne perspektywy, prawda? To jest to, co szykuje nam masoneria swoim rządem światowym, swoim państwem, jednym państwem na świecie, bo w istocie, i o tym mówią dokumenty rządowe, o tym mówią dokumenty Unii Europejskiej, o tym mówią inne istotne wypowiedzi dotyczące 5G. 5G jest po to, żeby powstał internet rzeczy. A internet rzeczy to jest coś, czego jeszcze nie było. To jest zupełnie nowy świat. Świat, w którym inwigilacja, kontrola są największe możliwe, jakie tylko można sobie wyobrazić. To nie jest kwestia możliwości technicznych, bo możliwości techniczne będą już takie, że większej inwigilacji, większej kontroli nie da się już przeprowadzić.
No i powiem Ci, Staszku, że ja musiał tylko poznać jedną odpowiedź. Nie wiem, czy ją znasz. Czy pan Krajski już jest po kontakcie z 5G, czy dopiero przed? Bo jeśli jest przed, no to kontakt go może już tam troszeczkę mu jeszcze zamieszać w głowie. Bo jeśli jest po, no to ja rozumiem i rzeczywiście, no w takim razie ja nie chcę mieć kontaktu żadnego z 5G, jeśli to ma tak wyglądać.
Obawiam się, że po tych studiach dogłębnych pan Stanisław Krajski wie jeszcze mniej o 5G niż wiedział, nie wiedząc nic o 5G. To też jest On też próbował szczęścia spod ręki Grzegorza Brauna, żeby nie było, że my się czepiamy, no ale czy to nasza wina, że takie postacie jak pani
Tak, że ten człowiek wyłapuje największe talenty tak naprawdę. No to nie możemy o tego winić przecież.
Garland i pan Krajski tam wyskakują. No, ja mam pewien problem, kiedy chodzi o konfrontację tak zwanej ciemnoty z jakąś elementarną wiedzą.
Jasnością umysłu.
Elementarną wiedzą. No bo na przykład oni mówią, że mózgi się ugotują od 5G, no bo to jest częstotliwość dochodząca do dwudziestu kilku.
Jak ktoś ma, to się ugotują, ale jak nie ma.